Cię nigdy nie uszczęśliwi, jeśli... No właśnie, jeśli co? Posłuchaj mojego dzisiejszego epizodu z cyklu ABC Relacji Miłosnej i dowiedz się, za co Twój związek definitywnie nie jest odpowiedzialny i jakie błędy powtarzasz w swoim związku i wchodząc w następne nowe związki. Witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj temat zakochania. Zakochania w związku, zakochania poza związkiem. Być świeżo zakochanym i szczęśliwym potrafi każdy głupi, każda głupia. Każdy potrafi być szczęśliwy, gdy jest świeżo zakochany, gdy jest w nowym związku. To żadne osiągnięcie, to niesamowity wyczyn. Nie trudno jest widzieć piękniejsze aspekty tej danej osoby przez różowe okulary i ignorować całą resztę. Nie jest trudno w nowym związku uprawiać 3 razy dziennie seks, wylegiwać się w łóżku, ściągać z siebie ubrania i mieć namiętny seks. I wierz mi, to nie ma nic wspólnego z miłością. Tylko dlatego, że nie wymaga wysiłku i tylko dlatego, że odczuwasz to jako bardzo beztroskie, jako bardzo lekkie. Zakochanie to zatrucie mózgu. I stan zakochania jest bardzo przereklamowany. Pickert, niemiecki autor, pisze w jednej książce o stanie zakochania bardzo dokładnie i porównuje takie pary, które są w stanie zakochania, do osoby, która ma wizję stworzenia książki, która już widzi, okej, ta książka będę pisać o tym, czy o tym, będzie taka, będzie bestsellerem, sprzeda się w milionach egzemplarzy i cały czas jakby marzy, wyobraża sobie w tym stanie zakochania, natomiast nigdy nie zabiera się do pisania tej książki, nigdy nie siada regularnie i mówi, okej, dzisiaj napiszę pół godziny, jutro godzinę, codziennie dam sobie czas na pisanie książki, na poświęcenie tego czasu, aby tę książkę napisać i przy tym słucha, mówi ci może osoba, która ci towarzyszy czy wspiera podczas tej pisania książki. Nie słuchasz redaktora, który ci mówi, słuchaj, aby ludzie chcieli czytać tę książkę, musisz zrobić to, tamto i owamto, musisz wprowadzić takie ulepszenia, musisz pisać z takiej perspektywy. Ty po prostu mówisz, nie, ja tego nie potrzebuję, ja wiem lepiej. Tak wiele par na początku swojego związku właśnie do tego tak podchodzi. Ma wyobrażenie, jaki nasz związek będzie, ale nic w tym kierunku nie robi. Pozostaje w tym rauszu zakochania i sobie myśli, że tak już zostanie.
A związek spełniony i szczęśliwy na dłuższą metę działa tylko wtedy, jeżeli pracujemy nad tym, uświadamiamy sobie pewne zachowania, jeżeli czytamy na ten temat, jeżeli zajmujemy się, dlaczego pewne tematy i pewne konflikty ciągle u nas się powtarzają. I często osoby, które są w jakichś konfliktach w swoim związku i zaczynają chodzić na przykład na terapię czy na sesję i wdrażać w życie to, co im doświadczona osoba mówi, dopiero zaczynają widzieć, jaką wielką moc ma na przykład coaching, jaką wielką moc może mieć terapia, jaką wielką moc może mieć kształcenie się właśnie w tym obszarze. Bo tak jakby pisząc książkę, czy zaczynając nowy biznes, też wszystkiego sama nie wiesz, czy sam nie wiesz. Też zdajesz się na osoby fachowe, które ci mówią, wiesz co, tu w tym obszarze lepiej, żebyś zrobił to czy tamto, aby książka się sprzedała dobrze, żebyś na przykład ja. Aby na przykład jak chcesz dobrze jeździć na nartach, bierzesz także instruktora czy coacha. My wchodzimy w relacje, zakochujemy się i nam się wyobraża, i sobie wyobrażamy, że już teraz nie musimy nic robić, że już teraz wszystko pójdzie gładko. Gładko idzie tylko w momencie zakochania, ale moment zakochania, czy ten czas zakochania, to nie jest tak naprawdę miłość. To nie jest miłość, to jest zatrucie na twojego mózgu, to jest szaleństwo hormonów i dopiero jeżeli zaczniecie razem pracować nad tą wspólną książką, rozdział po rozdziale przyglądać się, jakie mamy wyzwania, czego potrzebujemy. Niektóre rozdziały może napisać na nowo, może je znowu nadal chcemy tak żyć, szczególnie po iluś latach związku. Dopiero wtedy widzimy, że jesteśmy w stanie ten stan zadowolenia i spełnienia utrzymać albo zbudować, jeżeli nad tym pracujemy, jeżeli mamy świadomość, że samo nie przyjdzie, że sami możemy się tylko oddalić. Natomiast jeżeli chcemy spełniony i szczęśliwy związek, to wymaga to zajęcia się tym tematem, uświadomienia sobie pewnych schematów i pewnych zachowań, które się pojawiają i u ciebie, i u twojego partnera. I zdawaj sobie sprawę, że twój związek nie da ci szczęścia. Twój związek cię nie uszczęśliwi. I tak, dobrze usłyszałeś. Twój związek nigdy cię nie uszczęśliwi, jeżeli swoje szczęście uzależniasz tylko i wyłącznie od tej drugiej osoby, od swojego partnera czy od swojej partnerki. Że tylko jeżeli jesteś z nią czy z nim, to potrafisz czuć się szczęśliwy czy szczęśliwa.
Jeżeli takie coś robisz w swoim związku, to nigdy nie znajdziesz szczęścia, bo ty nie masz wpływu na tą drugą osobę, nie masz wpływu na wszystko, co ona robi albo czego nie robi. I na początku każdego związku hormony tańczą salsę. I wydaje ci się, błędnie ci się wydaje, że to ta druga osoba sprawia, że czujesz się taki szczęśliwy, tak ona jest odpowiedzialna za to twoje szczęście. Ale tak naprawdę to twoje własne myśli w połączeniu właśnie z tym koktajlem hormonów, z tymi hormonami, które się u ciebie w mózgu pojawiają, to one są odpowiedzialne za to, że nagle czujesz się taki szczęśliwy. Gdyby zeskanować mózg osób, które są obecnie w stanie zakochania, to wygląda to jak bycie na haju, jak połknięcie tabletki ekstazy. I hormonalne zatrucie mózgu nakłada na ciebie różowe okulary. Nakłada na ciebie różowe okulary tak, że widzisz tylko dobre strony tej osoby, w której jesteś zakochany. I podczas tej fazy ja spotykam się z tym niejednokrotnie, że podczas tej fazy zakochania ta osoba nie daje sobie nawet powiedzieć, że ta druga osoba nie jest osobą idealną, że ona ma też swoje negatywne strony, ale w tym rauszu hormonów tego po prostu nie widzisz. Dlatego moim ulubionym powiedzeniem jest, jeśli się zakochasz, to usiądź i poczekaj, aż ci przejdzie. Nie podejmuj żadnych pochopnych decyzji. I ta faza zakochania trwa zazwyczaj kilka miesięcy, maksymalnie do 2 lat. I po tej fazie zakochania dopiero wtedy zaczyna się wytwarzać inny hormon, hormon przytulania, to jest oksytocyna. I to właśnie oksytocyna przejmuje kontrolę pomału po tej fazie zakochania i wtedy to uczucie uniesienia tych hormonów dopaminy zamienia się powoli w takie przytulne i ciche tony miłości. I natura przygotowała to naprawdę dobrze, wierz mi, ponieważ długotrwałe bycie na haju zakochania, długotrwałe bycie w takim stanie jest bardzo wyczerpujące i dla mózgu, i dla ciebie samego. Nie mógłbyś wtedy ani pracować naprawdę, ani zajmować się tak naprawdę dziećmi, nie byłbyś w stanie skoncentrować się na tak wielu rzeczach, na których się teraz koncentrujesz, nie będąc w stanie zakochania, a będąc w stanie miłości.
Warto, aby szczególnie te osoby, które zakochały się poza związkiem, zwróciły na uwagę, że w tym momencie naprawdę nie podejmuj żadnych pochopnych decyzji. I jeden z pisarzy, już nie pamiętam który, mówił, że zamiast gonić za tym hajem takim emocji, zamiast gonić ciągle za tym rauszem, za tym stanem zakochania i tego emocjonalnego uniesienia bycia w siódmym niebie, lepiej kultywuj poczucie zadowolenia w twoim związku. Poczucie zadowolenia, że jest dobrze, że mam stabilny związek, że kocham drugą osobę, że jestem w stanie miłości. I właśnie zwróć uwagę na to, że to poczucie uniesienia, tego poczucie jestem w siódmym niebie, to jest najczęściej to, co bardzo szybko przemija. I co właśnie często doprowadza ludzi później do takiego poczucia bycia nieszczęśliwym, jeżeli to przejdzie, bo robisz się od tego uzależniony emocjonalnie, bo wierzysz, że tylko jeżeli jesteś w siódmym niebie, to jesteś szczęśliwy. A tak naprawdę nie ma żadnego, żadnego związku na tej planecie, który byłby całe życie szczęśliwy. Nie ma takiego związku. To jest iluzja i bycie w takiej iluzji, że jeżeli jestem z właściwą osobą, czy jestem we właściwym związku, to będę naprawdę szczęśliwy, to będę się czuł zawsze spełniony, doprowadza ludzi bardzo często właśnie do rozstań, bo one oczekują, że cały czas będę szczęśliwy. Nie ma cały czas nigdzie, w żadnym obszarze życia, nawet zawodowym, w sferze zdrowia, w sferze, nie wiem, duchowej, we wszystkich strefach życiowych, które mamy, nie ma takiego obszaru, gdzie byłbyś zawsze szczęśliwy, zawsze spełniony. Życie to wzloty i upadki. Tak samo jest w związku, tak samo jest w relacji i dobrze jest wiedzieć o tym. Dobrze jest uświadomić sobie to zamiast za każdym razem, gdzie ten stan uniesienia, gdzie ten stan bycia w siódmym niebie mija, aby przyjrzeć się temu dokładnie i zwrócić uwagę, czy jestem tak naprawdę w stanie być całe życie szczęśliwym, być całe życie w siódmym niebie, czy jest ktoś taki, kto jest cały czas w siódmym niebie. I dopiero jak spojrzysz na to krytycznie i zobaczysz faktycznie, gdyby nie było tych stanów uniesienia, nie widziałabym, czy nie widziałbym, że było aż tak dobrze, bo jestem teraz może na bardziej stabilnym w bardziej stabilnej fazie życia. Że może doceniam też to, że nie muszę za każdym razem gonić, szukać następnej okazji, następnej adrenaliny, następnej dopaminy. I zwróć na to uwagę, czy nie jesteś tą osobą, która wychodzi ze związku w tym momencie, jak przestaje działać adrenalina, jak przestaje działać dopamina, jak zaczynasz zauważać, że zaczyna się stabilność. Ale życie to jest stabilność i życie to nie adrenalina, to nie dopamina, bo dopamina zawsze będzie się dopominać o więcej i nigdy nie będzie zadowolona. I dla mnie właśnie jest bardzo ważnym aspektem właśnie w obszarze relacji miłosnych dotkniętych zdradą, aby sobie uświadomić to, zanim się zakochasz poza związkiem, zanim zaczniesz oceniać kogoś, zanim zaczniesz podejmować decyzję, aby zwrócić uwagę, faktycznie słyszałem czy słyszałam o czymś takim, że w tym momencie jestem pod wpływem hormonów, że jestem pod wpływem dopaminy i że może warto dokładnie się temu przyjrzeć, zanim rzucisz wszystko i odejdziesz ze swojego stałego związku. I to, że nie czujesz w swoim związku stabilnym, stałym związku tej dopaminy czy tej ekstazy, to jest okej. I moja coachka Melanie porównuje zawsze te romanse do tego, jakbyś był krótko po tym, jak wziąłeś tabletkę ekstazy i po prostu jesteś w rauszu, a stabilny związek porównuje do tego, jakbyś pił sobie reca cały czas, powolutku. Widzisz tą różnicę procentową pomiędzy tabletką ekstazy, a pomiędzy recem, nie wiem ile ma tam procent, 3, 4. Ale pomyśl też, jak się czujesz po recu, a jak się czujesz po tabletce ekstazy na drugi dzień. I czy jesteś w stanie być cały czas na tym rauszu po tabletce ekstazy, czy chcesz takiego czegoś? I zwróć uwagę, że to ty jesteś odpowiedzialny za twoje szczęście, nie ta druga osoba. I jeżeli ty nie znajdziesz tego spełnienia w sobie, nie znajdziesz tego szczęścia w sobie, to zobaczysz, że zmieniając partnerów czy partnerki, zawsze dojdziesz do tego punktu, gdzie zobaczysz, że emocje opadły, że hormony opadły, że zaczyna się znowu ten łagodny hormon, który jest odpowiedzialny za stabilność. I ja chcę zwrócić dzisiaj szczególnie właśnie na to uwagę tym osobom, które podejmują decyzję i cały czas ją zmieniają, wracają, odchodzą, wracają, odchodzą, żeby przyjrzeć się dokładnie temu, czy naprawdę ta druga osoba jest odpowiedzialna za moje szczęście, czy ja jestem w stanie znaleźć to szczęście w sobie i w tym związku taki, jaki jest.
Bo tak naprawdę nigdy ta druga osoba nie będzie w stanie cię uszczęśliwić na 100%. To szczęście musisz ty znaleźć w sobie. I ja jutro będę chciała dać na live'ie, będę na Instagramie kilka przykładów właśnie z życia wziętych, bo miałam akurat 3 przypadki akurat mężczyzn, którzy rozchodzili się i wracali do stałej partnerki i ciągle nie mogli odzyskać tego, czy nie mogą do teraz odzyskać tego wewnętrznego spokoju, tego szczęścia. I chciałabym opowiedzieć o tych przypadkach, aby też uczulić Cię na to, że jeżeli w sobie nie znajdziesz tego szczęścia, to zawsze znajdziesz jakiś powód, dlaczego nie jesteś jeszcze szczęśliwy, dlaczego nie możesz sobie jeszcze pozwolić na szczęście. I już dzisiaj zapraszam Cię na jutrzejszego live'a na Instagramie, abyś zrozumiał, że za swoje szczęście jesteś odpowiedzialny Ty i tylko wyłącznie Ty. A hormony, zakochanie, stany rauszu przychodzą i odchodzą. I nie jesteś w stanie żyć tak cały czas i to też Cię nie wypełni. Także zapraszam już jutro na live'a, na Instagram, także w godzinach 18, 19. Jeżeli masz jakieś pytania, zapraszam do pytania, mogę odpowiedzieć na nie od razu podczas live'u. Pamiętaj, że praca w związku się popłaca, że masz później wyniki tego, że jesteś w spełnionym i szczęśliwym związku i do tego zachęcam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia jutro. Rise up and play. Twoja Honorata.